Jeśli zastanawiasz się, dlaczego tak jest, że bogaci mają coraz więcej, a biedni coraz mniej, ten film jest właśnie dla ciebie. Zaczynajmy więc. Jest takie powiedzenie w języku angielskim rich get richer, czyli właśnie bogaci są coraz bogatsi. I również różnego rodzaju statystyki pokazują, że faktycznie ten, ta, ta, yy, dziura w majątku pomiędzy właśnie ludźmi najbogatszymi i najbiedniejszymi, no cały czas się powiększa, czyli biedni ludzie są coraz biedniejsi, bogaci są coraz bogatsi. Dlaczego tak się dzieje? W dzisiejszym filmie chcę podać ci dziesięć właśnie powodów, gdzie, które, które mogą odpowiadać właśnie za taki stan rzeczy i mogą być dla ciebie też fajnymi wskazówkami. Być może co można zrobić właśnie, żeby dołączyć do tej ekipy, która ma coraz więcej, a nie cały czas gdzieś tam poruszać się w tych obszarach, gdzie ludzie mają coraz mniej. Więc jedziemy po kolei. Punkt pierwszy to jest to, że ludzie bogaci nie przejadają swoich oszczędności. I tutaj trzeba odróżnić mocno, bo ja mówię tutaj o ludziach bogatych, nie mówię o ludziach, którzy zarabiają dużo pieniędzy. Bo człowiek, który zarabia na przykład pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, a wydaje sześćdziesiąt tysięcy złotych, jest biedakiem. Musi cały czas brać kredyty, zadłuża się coraz bardziej i prędzej czy później pójdzie z torbami. Człowiek bogaty to jest taki, który nie dlatego, że ma wór pieniędzy i może sobie kupować Rolls Royce i ubrania Armaniego. Nie. To jest człowiek, który nawet może żyć sobie na całkiem jakimś znośnym poziomie, ale jest to człowiek, który, który potrafi po prostu żyć poniżej swoich możliwości finansowych, czyli coraz bardziej buduje ten swój majątek, coraz więcej pieniędzy odkłada, te pieniądze mu się pomnażają, aż w końcu może żyć właśnie z odsetek, czy, czy częściowo pracować, a częściowo właśnie żyć z odsetek, czy ze swoich jakichś inwestycji, nie? Więc ludzie bogaci nie przejadają swoich oszczędności. Żeby stać się bogatym człowiekiem, to nie możesz po prostu wydawać wszystkiego, co zarabiasz. Co więcej, nie możesz wydawać więcej niż zarabiasz, absolutnie. Ważnym jest, żebyś potrafił jak najwięcej tych pieniędzy zaoszczędzić, właśnie zostawić dla siebie, bo przecież każdego miesiąca jedyne pieniądze tak naprawdę, które zarobisz, które zostaną dla ciebie, to są te pieniądze, które zaoszczędzisz. Całą resztę komuś zapłacisz. Zapłacisz ratę w banku za mieszkanie bankowi. Zapłacisz czynsz, prąd, wodę, gaz jakimś firmom, które ci dostarczają tych usług. W restauracji zapłacisz za jedzenie, w markecie zapłacisz też za żarcie, które kupisz tam w koszyku, nie? Więc wszystkie pieniądze płacisz innym ludziom. Jedyne pieniądze, które zostają dla ciebie, to są pieniądze właśnie, które zaoszczędzisz, które zostaną, więc staraj się płacić sobie jak najwięcej. Płać sobie jak najwięcej, zobaczysz, że dzięki temu będziesz stawał się właśnie bogatszy. Punkt drugi to jest to, no, że ludzie bogaci mają kapitał. Mają kapitał, ale też nie mają tego kapitału przeważnie e, przypadkiem. Mało kto, jeśli spojrzysz sobie na statystyki właśnie różnych nawet milionerów czy miliarderów, to naprawdę bardzo mały procent tych ludzi to są ludzie, którzy otrzymali swój majątek gdzieś tam od rodziny.
Odziedziczyli gdzieś, czy dostali właśnie od swoich rodziców, czy od jakichś innych członków rodziny. Większość ludzi, którzy są bogaci w dzisiejszym świecie, są to ludzie, którzy dorobili się sami tych pieniędzy. Którzy dorobili się sami tych pieniędzy. I to, że oni właśnie mądrze gdzieś inwestowali te swoje pieniądze, to, że na przykład podejmowali mądre decyzje. Nagrałem dla was ostatnio film właśnie na temat tego, jak radzić sobie w kryzysie, żeby nie tracić pieniędzy, nie? I tacy ludzie właśnie dzięki temu, że mają kapitał, że gromadzą sobie te oszczędności, każdy może mieć oszczędności. Nawet człowiek, który zarabia jakieś niewielkie pieniądze, może mieć oszczędności i na przykład kiedy przyjdzie właśnie jakiś kolejny kryzys, taki, który teraz mamy, to poczeka spokojnie, na przykład aż stanieją czy to nieruchomości, czy akcje na giełdzie, czy jeszcze jakieś inne walory i po prostu wtedy kupuje, kiedy jest tanio, nie? Wtedy kupuje, kiedy jest tanio. No i dzięki temu staje się bogatszy. Ten, co nie ma pieniędzy, to nawet popatrz, jeśli w Polsce y, zaczęłyby być mieszkania, które jesteśmy w stanie, powiedzmy, kawalerkę kupić za dziesięć tysięcy złotych, no to kto na tym zarobi? No ci, co mają pieniądze. Ktoś, kto nie ma żadnych pieniędzy nawet za tych dziesięć tysięcy, nie będzie w stanie tej kawalerki zakupić, nie? Więc o to chodzi właśnie, żebyś miał swój kapitał i to, no od czego zacząć? Kurczę, zacząć od tego, żeby zacząć go gromadzić. Im szybciej zaczniesz, tym szybciej go zbudujesz. Punkt trzeci kolejny to jest to, że ludzie bogaci mają długoterminowe inwestycje. Ja obserwuję ludzi bogatych już od kilkunastu lat swojego życia. Bo mnie ten temat interesował. No, pochodziłem z, powiedzmy, średniej klasy rodziny polskiej, czyli porównując no, do warunków zachodnioeuropejskich czy amerykańskich, no to bardzo niskiej klasy, tam sprzątaczka w Stanach więcej zarabia niż u, u nas średnia klasa, nie? Więc zawsze mnie interesowało, no jak zmienić ten fakt, jak faktycznie dojść do tych milionów, żeby być, no może pierwszą osobą nawet w swojej rodzinie, e, która, która dojdzie do tych milionów, nie? Więc obserwowałem, studiowałem różne analizy, statystyki, e, historie, biografie, interesowałem się tym i patrzyłem i zauważyłem, że większość ludzi, którzy faktycznie dochodzą do dużego majątku, dochodzą dzięki długoterminowym inwestycjom. Nie znam, szczerze mówiąc, żadnego spekulanta, który doszedłby do swoich milionów właśnie spekulując. Niestety pokazują fajnie przypadki, że owszem, ci ludzie są w stanie zrobić jakiś jednorazowo duży strzał, czy osiągnąć jakiś duży wynik. Niestety później, no tak jak to hazardziści, e, stracą te pieniądze po prostu działając dalej. No jeśli wy znacie, moi drodzy, jakichś spekulantów, którzy faktycznie doszli do dużych pieniędzy i te pieniądze im zostały, później mogli się nimi cieszyć przez całe swoje życie, napiszcie tu w komentarzach, bardzo chętnie poznam takie historie. Natomiast znam mnóstwo ludzi właśnie, którzy zarobili duże pieniądze dzięki temu, że inwestowali spokojnie, długoterminowo, byli nastawieni na kilkadziesiąt lat swojego życia, żeby w takim czasie właśnie rozpatrywać swoje inwestycje, a nie z tygodnia na tydzień, czy z dnia na dzień, czy nawet z miesiąca na miesiąc. Zanim przejdziemy sobie do punktu czwartego, chcę gorąco zaprosić Cię na dwa szkolenia, które poprowadzę dla Was już w najbliższą niedzielę. Będzie to o godzinie trzynastej szkolenie dotyczące marketingu internetowego, szkolenie bezpłatne, w dodatku przez internet, więc bardzo łatwo będziesz mógł zdobyć bardzo wartościową wiedzę, bo będę się dzielił z wami, moi drodzy, moim doświadczeniem, które już prawie wynosi dwadzieścia lat działalności właśnie w, i w biznesie, i wykorzystując do tego marketing internetowy. Pokażę wam wiedzę, moi drodzy, gdzie ja wydaję nawet setki tysięcy złotych miesięcznie na marketing internetowy w swoich firmach.
I dostaniecie wiedzę z pierwszej ręki bardzo wartościową. Więc szkolenie przeznaczone dla wszystkich, którzy mają już swoją firmę, chcą mieć swoją firmę, bądź chcą zarabiać w jakikolwiek pieniądz, sposób właśnie pieniądze, wykorzystując do tego internet. Natomiast o godzinie siedemnastej poprowadzę drugie szkolenie, szkolenie, na którym będę was uczyć, moi drodzy, jak zarządzać swoimi finansami. Jak zarządzać swoimi pieniędzmi zarówno z miesiąca na miesiąc, tak żeby jak najwięcej ci zostawało, a na nic ci nie brakowało, ale również jak zaplanować swoją przyszłość nawet na kilkadziesiąt lat do przodu, właśnie swoją przyszłość finansową, tak żebyś ty miał bezpieczeństwo finansowe kiedyś w życiu, być może wolność finansową i też zapewnił taką wolność dla swoich potomnych. Więc to szkolenie będzie drugie o siedemnastej też w niedzielę, więc od razu teraz zatrzymaj ten film, zapisz się na te odwy-, obydwa szkolenia, bo są bardzo wartościowe, dostaniesz tutaj bardzo wartościową wiedzę, więc zatrzymaj teraz ten film, zapisz się i zaraz wracamy ponownie. No, mam nadzieję, że się zapisałeś, bo jak nie, to co to ma być? Nie wolno odkładać na później tak ważnych spraw. Więc od razu zapisz się, no a my wracamy ponownie. Punkt czwarty to jest to, że ludzie bogaci studiują zarządzanie finansami i inwestowanie. Studiują to cały czas w swoim życiu. Oni nie polegają na innych ludziach, oni nie ryzykują swoim majątkiem, bo sami wiedzą na przykład, jaką dużą pracę musieli wykonać, żeby do niego dojść, tylko uczą się tego po prostu, jak tą kasą swoją zarządzać. Niestety ludzie, którzy polegają tylko i wyłącznie na innych, no na kim ty masz polegać? No, jeśli już na kimś miałbyś polegać, to na człowieku, który nie dość, że jest super etycznie nastawiony, czyli nie wykorzysta cię w jakiś sposób właśnie, żeby zarobić dla siebie pieniądze, a z drugiej strony też musi być to człowiek, który sam doszedł do tych milionów i potrafi w dodatku to, to powielić, powtórzyć, nie? Więc takich ludzi jest bardzo mało. Przeważnie jacyś doradcy tam w bankach czy, czy doradcy finansowi są ludzie, którzy sami nie mają pieniędzy, no coś tam dostają jakieś wytyczne z góry, dostali jakieś tam parę książeczek do przeczytania i później ludziom to powielają, nie? No, więc ty sam musisz po prostu nauczyć się ufać sobie i uczyć się samemu na ten temat. Dlatego tak ważne jest to szkolenie właśnie o godzinie siedemnastej, które dla was przygotowałem, moi drodzy, bo będzie ono takim zbiorem właśnie bardzo podstawowych, ale mega ważnych rzeczy właśnie dotyczących finansów, które już pomogą ci, no, żeby nie dać się robić w konia przez innych, a też podejmować dobre decyzje w swoim życiu i znać te najlepsze strategie. Z drugiej strony to samo jest z inwestowaniem. No nie możesz polegać na tym, co mówią inni. Bo nawet ludzie, popatrzcie, którzy y, działają w funduszach i próbują w jakiś sposób przeskoczyć rynek, czyli przeskoczyć na przykład y, główne indeksy giełdowe, to w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach w terminie dziesięciu lat dziewięćdziesiąt osiem procent z tych funduszy nie jest w stanie nawet dogonić normalnego indeksu, indeksu giełdowego. A te dwa procent, co im się to udaje, to nie są też te same dwa procent co roku, tylko inne różne jakieś się zdarzają, nie? Więc, więc nawet ludzie, którzy są no, wykształceni w tym temacie i tak dalej, też popełniają bardzo dużo błędów, dlatego warto nauczyć się samemu, jak to robić.
I dlatego ludzie bogaci są <laughs> bogaci, bo potrafią sami zarządzać tą kasą, bo nie pozwalają komuś, żeby jakiś tam chłystek po prostu ich milionami obracał. Kolejna rzecz, punkt piąty, to jest to, że mają bogatych znajomych, którzy mogą im coś doradzić. To jest właśnie to, że popatrz, jeśli ty w swoim otoczeniu będziesz miał ludzi sukcesu, ludzi, którzy chcą się rozwijać, którzy się rozwijają, którzy osiągają te sukcesy, to wtedy masz fajne, fajny taki mastermind, nie? Czyli właśnie taką grupę wsparcia, gdzie możecie nawzajem sobie doradzać, dyskutować pewne tematy i dzięki temu popełniać mniej błędów. Po prostu możesz uczyć się na błędach innych ludzi, od innych ludzi też bliskich tobie, bo to mówię, to nie mogą być obcy ludzie też, którzy tam mm, zdarzają się z przypadku i często będą ci chcieli wcisnąć jakąś tam inwestycję, nie? Czy jakiś fundusz, czy coś innego. Więc jeśli masz, zbudujesz sobie przez lata, bo to nawet może ci zająć lata, ale zbudujesz sobie dookoła jakieś otoczenie ludzi właśnie sukcesu, to zobaczysz, że dużo łatwiej tobie też będzie ten sukces osiągać. Bo będziesz miał po prostu z kim pogadać, będziesz miał kogoś, kto cię zrozumie, kto rozumie twoje problemy, twoje ambicje, kto nie mówi ci tylko, a stary, zrezygnuj z tego, w ogóle to za wysoka liga dla ciebie, tylko ci powie, stary, dasz radę, poradzisz sobie, zobacz, tak jak ja sobie poradziłem, tobie też się uda. Dlatego na przykład osoby, które są w wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni, osiągają tak fajne wyniki. To samo w Akademii Biznesu. Mamy tam społeczność właśnie osób, no razem i tutaj, i tutaj jest ponad pięć tysięcy osób, ludzi właśnie, którzy przez ostatnich sześć lat przeszli czy to wyzwanie, czy Akademię Biznesu, wspierają się nawzajem, pomagają sobie, nie ma tam miejsca na hejt, na ściąganie kogoś w dół, nie ma miejsca na żadnych naganiaczy kryptowalutowo-M L M-owych i tak dalej. Jest tam miejsce dla ludzi, którzy chcą się rozwijać i też chcą budować właśnie fajną społeczność, więc dlatego ludzie mają fajne efekty, nie tylko dzięki temu, że stworzyliśmy właśnie te wspaniałe programy, nie, nie tylko tego, że my jako trenerzy dajemy indywidualne wsparcie, ale właśnie ci ludzie też nawzajem się wspierają. No i to pozwala im właśnie iść do przodu z całym ich życiem. Kolejna rzecz, punkt szósty, to jest to, że ludzie bogaci rozumieją, na czym polega zarabianie w ogóle pieniędzy. I polega przede wszystkim na kreowaniu wartości dla innych ludzi. Popatrz, jeśli, dlaczego na przykład programista zarabia dużo więcej niż sprzątaczka w firmie? Dlaczego? Ponieważ on generuje większą wartość. Sprzątaczkę można zastąpić na pstryk palcem, znaleźć nawet kogoś, kto nie mówi po polsku, jakąś, no czy to Ukrainkę, czy kogoś, kto będzie pracował być może za mniejsze pieniądze, nie? I taka osoba wtedy nie dostaje dużej kasy, bo nie, nie robi jakiejś rzeczy, która jest super wyrafinowana i wymagałaby jakichś super umiejętności. Programista natomiast na przykład poświęcił dziesięć lat życia, e, siedzenia po nocach, żeby nauczyć się, jak programować i dzięki temu jego umiejętności są bardziej unikatowe, nie? On daje większą wartość dla swojego szefa. I, i w dodatku jest trudniejszy do zastąpienia. To samo w biznesie, popatrz. E, Człowiek, który potrafi generować większą wartość dla innych ludzi, dostaje większe pieniądze. Firma Apple, która tworzy na przykład telefon, który ludzie postrzegają jako wartościowy, bo ja nie kupuję Apple'a na przykład dlatego, że tam jest jabłko, nie interesuje mnie, mógłby się nazywać Osram. <laughs> Jak żarówki nawet, żarówki niemieckie, nie? Więc nazwa tu, czy tam logo nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Po prostu ja lubię te telefony, bo miałem porównanie, miałem bardzo dużo telefonów, bo tworzyliśmy wcześniej tutaj dużo aplikacji mobilnych, więc nawet mieliśmy Windows Phone'a jednego w biurze, co w ogóle było już takim abstraktem, no to jak w samochodach, nie wiem, Fiat Multipla. No nie, Multipla jeszcze jakoś jeździ, no Windows Phone to było, no nie wiem, <laughs> jakieś po prostu cudo takie wymyślili. Natomiast, natomiast z drugiej strony też miałem wiele na przykład Androidów i dużo bardziej cenię sobie ten system po prostu, który jest i urządzenia, które są w Apple'u. I dlatego płacę za nie więcej pieniędzy niż na przykład jakbym sobie kupił jakiegoś Samsunga za cztery stówki czy pięć stówek, nie? Bo widzę w tym większą wartość i dlatego firma Apple zarabia na mnie więcej pieniędzy, bo dają mi większą wartość niż inne firmy. To, to samo jest z ilością osób, nie? Jeśli chcesz zarabiać dużo pieniędzy w biznesie, no to albo wytwarzaj większą wartość dla ludzi, albo znajdź wartość dla większej ilości ludzi. A najlepiej i to, i to, czyli dużą wartość wytwarzać właśnie dla dużej ilości osób. I ludzie bogaci to rozumieją, dlatego oni poszukują wartości. Poszukują wartości, inwestują w rzeczy, które są wartościowe. Prowadzą biznesy czy budują karierę tam, gdzie po prostu jest ta wartość dla innych ludzi, bo tam zawsze się znajdą pieniądze. Zawsze się znajdą pieniądze. Kolejna rzecz, punkt siódmy, to jest to, że ludzie bogaci potrafią oddzielić emocje od logiki. Nie zawsze. Ale jeśli chodzi w każdym razie o ich decyzje biznesowe, decyzje finansowe, potrafią właśnie oddzielić te emocje od logiki. Czyli dzięki temu nie dają się namówić właśnie jakiemuś bardzo nawet, bardzo nawet energicznemu, sympatycznemu doradcy finansowemu, żeby kupić jakiś tam jakąś polisolokatę rewolucyjną. Nie dają się kopać w tego typu rzeczy. Ja pamiętam tutaj nawet jak przyjechał do mnie do domu tutaj dyrektor banku, jak sobie otwierałem konta, bo trzymam duże pieniądze dosyć na, na kontach, więc banki się tam <laughs> często tutaj, zwłaszcza u nas na wyspie, no to, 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 to yy, bardzo zabiegały o nasze wpływy, więc... Więc przyjechał tutaj dyrektor banku i, i też miał dla mnie jakąś propozycję właśnie jakiejś tam polisolokaty. Ja się dla niego pytam, ile tam jest procent w skali roku i jak wy to gwarantujecie. On mi tam mówi jakieś, że tam będę mieć jeden procent, ale plus jeszcze obostrzenia takie, że tam przez dziesięć lat nie mogę wypłacać tych pieniędzy i tak dalej. Się na niego popatrzyłem, uśmiechnąłem się i powiedziałem, panie, z czym do ludzi? Z czym do ludzi w ogóle takie deale to można komuś wciskać, kto się nie zna na tych sprawach. A jak ty widzisz, że ja mam dużo pieniędzy, to znaczy, że się na tym znam chyba. Nie zdarzyło mi się to przypadkiem, nie? No więc dlatego... Dlatego tak ważnym jest, e, wa- ważnym jest to właśnie, żeby umieć właśnie oddzielić emocje, bo czasem trafisz na bardzo fajnego sprzedawcę, który tak będzie potrafił cię zbajerować, że ty byś się po prostu wkręcił w jakiś temat. Wiem, bo też dawniej e, zdarzało mi się, no ulec mi się nie zdarzyło. Raz mi się zdarzyło ulec, że kolega mnie namówił na kupno jakichś tam monet dwuzłotowych, że one niby tam na wartości zyskają. No to jeszcze w czasach liceum na szczęście szybko się nauczyłem, żeby nie słuchać innych absolutnie, nawet jak są bardzo przekonani e, do swoich jakichś tam inwestycji.
I po prostu samemu się tego nauczyć, nie? To samo jeśli chodzi o jakieś, wiesz, decyzje. No, człowiek, który na przykład, e, powiedzmy, zarabia swój pierwszy milion i za ten pierwszy milion kupuje sobie Rolls Royce'a na przykład, czy, czy, czy Lambo, e, czy jakiś samochód, zamiast te pieniądze zainwestować, zabezpieczyć swoją przyszłość i dopiero jak tych milionów będzie miał na przykład dziesięć, to wtedy kupić sobie auto wymarzone za bańkę, no to też nie postępuje rozsądnie, działa całkowicie pod wpływem emocji i o ile będzie miał farta i mu się uda tych więcej milionów za, zarobić, czy, czy będzie mądrze działał, no to wszystko świetnie, ale też może mu się noga powinąć i to będzie ostatni na przykład milion, który zarobi przez wiele lat, nie? Więc dlatego warto właśnie, jeśli chodzi o pieniądze, całkowicie tutaj podejmować decyzje logiczne, bo pieniądze to jest matematyka, to jest logika, tutaj nie ma miejsca na emocje. Kolejna rzecz, punkt ósmy, to jest to, że ludzie bogaci potrafią myśleć przyszłościowo. Czyli właśnie, że planują swoje finanse w długim terminie. Ja wam to będę tłumaczyć, moi drodzy, na tym szkoleniu w niedzielę o siedemnastej, bo to jest bardzo ważny temat. Ty nie powinieneś, popatrz, twoja suma pieniędzy netto, które masz, czyli wszystkie twoje aktywa minus twoje pasywa, czyli na język powiedzmy ludzki, e, wszystkie na przykład twój dom, samochód, ilość pieniędzy na koncie, ilość pieniędzy w inwestycjach, minus wszystkie twoje kredyty, pożyczki, karty kredytowe i tak dalej, dają ci jakąś liczbę. I ta jedna liczba będzie z tobą do końca twojego życia, czyli na przykład przez jeszcze pięćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, zależy ile planujesz żyć, nie? I ile masz teraz lat. No ale powiedzmy, że pięćdziesiąt lat jeszcze z tobą na przykład będzie. Więc to jest bardzo ważna liczba, bo jej nie jesteś w stanie wyzerować w którymś momencie. To nie jest gra komputerowa, ona za tobą będzie łazić. Jak nabierzesz długów, nabierzesz kredytów, to będziesz musiał je spłacić. One nie znikną magicznie, nie? Więc one będą z tobą. To samo jak zarobisz pieniądze, zarobisz dużą ilość pieniędzy, bezpiecznie je ulokujesz, to one też nie znikną. Więc dlatego trzeba planować swoje finanse nie na pół roku do przodu, nie to, że ty za dwa tygodnie potrzebujesz kasy, tylko na pięćdziesiąt lat do przodu. I wtedy patrzeć na tą liczbę, żeby ona jak najbardziej rosła, żeby była zabezpieczona, stabilna, żeby była dla ciebie jak najkorzystniejsza, nie? To jest ważny temat. Kolejna rzecz, punkt dziewiąty, to jest to, że ludzie bogaci znają zasady gry i wiedzą, jak w nią grać. No znowu, pieniądze można by porównać i ogólnie w ogóle biznes można by w bardzo prostej formie sprowadzić do gry Monopoly na przykład, nie? Mamy grę Monopoly. Na pewno grałeś w nią, kurczę, no nawet młodzi, starzy ludzie znają tą grę. I w tej grze były jakieś pieniądze, były inwestycje, były, można było zastawiać różne rzeczy, czyli brać pożyczkę z banku, różne też były jakieś czynniki losowe, które nam się przydarzały, ale też były jakieś czynniki strategiczne, które sprawiały, że możemy wygrać pomimo tego na przykład, że mieliśmy gdzieś tam nawet pecha przy rzucaniu kostką. I teraz popatrz, w ogóle biznes, nie? E, czy, czy kwestia finansów, kwestia wygrania w życiu właśnie e, z finansami, nie? Czyli tak, żeby ci tych pieniędzy po prostu w życiu nie brakowało, żebyś zbudował sobie, czy zbudowała jak najfajniejszą sytuację finansową, to jest właśnie też jakaś gra. Gra, która też ma pewne określone zasady. E, gra, która ma jakiś tam element oczywiście losowości, nie? Ale w dużej części jest jednak oparta o jakieś zasady.
I teraz warto poznać te zasady, no między innymi dzisiaj ci część takich zasad przewijam. W niedzielę na tych nawet dwóch szkoleniach będę mówić też o wielu bardzo ważnych zasadach związanych z finansami, nie? Więc warto poznać te zasady, bo ciężko jest grać w daną grę, jak ty nie znasz zasad. No pomyśl sobie, ja na przykład nie mam pojęcia, Nie mam pojęcia, jakie są zasady na przykład w futbolu amerykańskim. No nie mam absolutnie pojęcia. Nie wiem w ogóle, na czym polega ta gra i tak dalej, nie? Nawet nie wiem, za co się dostaje punkty i ten. Nie mam pojęcia. No i teraz jeśli ktoś by mnie wrzucił na przykład na takie boisko, nie? Nawet powiedzmy, że, że mógłbym fizycznie być przygotowany do takiej gry, nie? Że tam trenowałbym coś innego, nie? I mógłbym być fizycznie, mieć jakieś możliwości, ale nie miałbym w głowie zasad tej gry, nie wiedziałbym, jak w nią grać, no to jak ja mógłbym wygrać? Nigdy bym nie wygrał w nią, nie? Bym biegał z tą piłką, nie wiem, kopał ją, gdzieś tam wyrzucał, <laughs> coś robił, inni by mnie popychali, ja bym tam krzyczał do sędziego, że przecież to faul, a to nie faul, bo tam ta gra polega na popychaniu i tak dalej, nie? Więc nie miałbym szans wygrać w tą grę. Więc tak samo jest wiele osób, no większość osób w Polsce to nie ma pojęcia absolutnie nic o finansach. Nic nie wiedzą. Wiedzą tyle, że dostają wypłatę, ileś tam pieniędzy i wiedzą, że mają portfel i w sklepie są, i w sklepie są ceny na półkach i jeszcze jakieś rachunki przychodzą pocztą i tyle wiedzą odnośnie finansów. No dlatego ludzie później myślą, że jak dostają pięćset plus, to że płaci im partia, ileś tam dwadzieścia chyba procent Polaków w ankietach wychodzi, że myślą, że to dostają od partii politycznej jakiejś, nie? Dlatego później ludzie myślą na przykład, że kredyt we frankach to przecież jest dobry pomysł, <laughs> żeby spekulować na walutach na trzydziestoletnim swoim kredycie. Dlatego ludzie później jakieś podejmują całkowicie absurdalne decyzje finansowe, dają się robić w konia z jakimś Amber Goldem, płacą pieniądze jakimś tam wałkarzom internetowym, czy coś takiego, ponieważ po prostu nie mają pojęcia żadnego o finansach. No i właśnie oni się tak zachowują, jakby mieli grać w szachy, kurde, pierwszy raz widząc na oczy te szachy. Tak jakby ci chińskie są takie gry różne, nawet skomplikowane jakieś takie planszówki, nie? To tak jakby ci taką grę dali jeszcze po chińsku w dodatku, no i masz w nią wygrać. No nie ma szans. Więc trzeba się nauczyć tego, dlatego, moi drodzy, ja się staram dla was tutaj przygotowywać jak najwięcej właśnie cennych materiałów, żebyście jak najwięcej mogli się tego nauczyć, bo im więcej ludzi to będzie... To jest akurat fajna gra. To nie jest gra, w której żebyś ty wygrał, to ktoś musi przegrać. Absolutnie nie. Tak to jest w kasynie, tak to jest może w pokerze, że ty swoje pieniądze zarabiasz innym, ale świat idzie do przodu, świat generuje wartość. Więc jest taka możliwość, żeby ludzie się ogólnie bogacili i mieli coraz fajniejszy poziom życia. Jest taka możliwość, no tylko <laughs> trzeba właśnie znać zasady tej gry i umieć w nią grać. Zanim przejdziemy do następnego punktu, to to chcę ci przypomnieć, że jeśli jeszcze się nie zapisałeś na te dwa szkolenia, o których wspomniałem wcześniej, zrób to teraz. Nie przepuść takiej szansy, żeby właśnie zdobyć za darmo bardzo wartościową wiedzę z pierwszej ręki od milionera. Punkt ostatni to jest to, że ludzie bogaci wiedzą, od kogo się uczyć. Ludzie bogaci wiedzą, jak znaleźć swoich mentorów. Przecież oni rozumieją to doskonale, że nie jest efektywnym w życiu to, żeby popełniać wszystkie błędy samemu. Po co? Można popełniać błędy albo uczyć się z błędów innych ludzi.
Co więcej, im więcej ludzi spotkasz, który i posłuchasz, i poznasz ich historię, poznasz ich zasady, sposób myślenia, im więcej takich ludzi poznasz, którzy doszli na przykład w swoim życiu do dużych pieniędzy, tym więcej będziesz mieć dla siebie tej właśnie mądrości życiowej, bo to nawet później już dochodzi nie tylko wiedza. Nie tylko wiedza sama w sobie, nie? Odnośnie finansów, ale dochodzi jeszcze pewna mądrość właśnie życiowa. Jak się nie pogubić w tych finansach. Ja dlatego właśnie nie chciałem się nigdy specjalizować w jakiejś jednej tylko dziedzinie nauczania, czyli skupić się na przykład na inwestowaniu i tylko ta jedna rzecz, bo nasze życie, moi drodzy, nasze ciało, nasze w ogóle życie to jest pewien, pewien, pewien system holistyczny. Ma to, ma to działać wszystko razem jak w zegarku. Musi być pewna równowaga. I to wymaga właśnie pewnej mądrości życiowej, żeby umieć zachować tą równowagę w życiu. Bo co ci po pieniądzach, jak zawalisz związki? Co ci po pieniądzach, jak zawalisz zdrowie? Co ci po pieniądzach, jak nie będziesz umiał się nimi cieszyć? Będziesz mieć sto milionów na koncie i będzie cię wkurzać to, że, że nie masz dwustu, nie? I będziesz wiecznie nieszczęśliwy, więc co ci z tego? Więc dlatego trzeba szukać właśnie osób, które nie tylko są bogate, ale jeszcze są też mądre i szczęśliwe w życiu i od takich ludzi właśnie się uczyć. Więc ja mam nadzieję, że udało mi się dzisiaj trochę tej mądrości ci przekazać tutaj. Jeśli tak, jeśli uważasz film za wartościowy, koniecznie wrzuć łapę w górę pod tym filmie, pod tym filmem, bo pomoże to właśnie, żeby algorytmy tego portalu pokazały go większej ilości osób. Również przypominam ci, że widzimy się w niedzielę na tych dwóch szkoleniach. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tu kanału, zrób to teraz, od razu wciśnij też taki dzwoneczek obok i ustaw sobie, żebyś dostawać powiadomienia o filmach wszystkich, które tu dla was publikuję, bo jest to bardzo wartościowa wiedza. A ja na dzisiaj się z tobą żegnam, więc trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!